Widzowie, jesteśmy już.
No, siema widzowie, kolejny odcinek z naszej super serii. Wreszcie Rysia się udało nakłonić. Pamiętaj teraz po nikach już. <laughs> Także ten, no.
Dobra!
Co my się boimy?
Ja raszuję.
Dobrze, lecimy. Nice.
Uuu, drugi kill.
Uuu. Tutaj nakłoniemy Rysia do grania w CSK i widzicie widzowie? Chwila przerwy, a i tak dobrze jesteśmy, no, znaczy zawsze byliśmy. Wtedy tak, że 50% albo nawet 60% to była przegrana. Raszują. Ja mam bombę, pamiętaj. O!
A się wystraszyłem!
<laughs>
Typ mi tak wjechał na buzię.
A on mnie od razu wiedział, gdzie jestem, wiesz?
Na gębę.
Znaczy w sensie to jest dość popularna kampa, ale no mogłem kampić tu i tutaj mogłem na przykład teleportować, więc...
Na buźkę. Się wystraszyłem.
W ogóle, czy ty wskoczyłeś wreszcie tutaj na te apsy?
Tak, skoczyłem.
Wow.
Kurde, zablokowałeś mnie.
Nice? Właśnie nie to coś. Dobra, flash poleciał.
<laughs> Ma się mnie to coś.
Uważaj, nice! Pilnuję pleców. Nie, nie idzie. Słyszę.
Ja ci dam bombę, plantujesz. Albo dobra już. A, dobra.
Pamiętasz, jak plantowałeś bombę? <laughs> Czemu? Co ty zrobiłeś? Czemu?
Hej. <laughs> Wszedłem sobie pod mołotowa.
Pamiętajcie widzowie, żeby zostawić suba i lajka oczywiście. A Rysiu dalej się nie nauczył, jak tu wskakiwać.
Ta, pamiętajcie. Hej! O, flashbang. Flashbang! Ty! Ej, nie, to było fajne, typ mi tak wyskoczył. Z dołu, z dołu, z dołu będzie. Tak, niu, tu.
Co jest? Zobaczmy sobie ich profile. Okej. Jeden ma 1500 godzin, spoko.
Co?
Ej, dobry ten matchmaking, naprawdę. <laughs> Dają nam typy, co mają 1500 godzin.
Mój brat ma 1600 i on ma globala.
I potem się widzą widzowie, że przegrywamy, jak nam dają do takich tych. No, nie no, tutaj widzowie.
Może być tylko jeden, pamiętaj! Negewiarz może być tylko jeden.
No tak. Mam już miniaturkę, będzie, że mnie kierujesz. <clears throat> Bo to w sumie trochę prawda.
Ja cię, misiaczku, zawsze kierowałem. <laughs> Znowu nie wskoczyłem.
Gratulacje, użytkowniku. Wygrałeś całe nic. Uuu, specjalnie na ciebie nie zashiftuję, żeby na pewno wiedzieli, że tu jesteśmy. Ej, strzelają do mnie.
Miałem AWP! Stracił AWP, tak w ogóle. Chcesz AWP?
No mogę.
Bierz szybko, szybko. Dobrze, dobrze, dobrze. <laughs> Co to było?
<laughs> Nie wiem.
Co to było? Ale kieruję cię tutaj. Jestem twoim kierownikiem. O, skoczyłem!
O, jakiś ranka się należy.
<laughs> Zaskoczenie!
Ale zaskocz.
O, drugi!
Nie spodziewa się tego.
On myśli, że on ci robi plecy, a to naprawdę ty będziesz mu, to naprawdę ty mu robisz plecy. A wiedział! Zaskoczył mnie. Who has been plant?
Ej, no ale z takiej odległości ile ja miałem HP?
O, nie wydaje się, żebyś miał mało. Co on robi?
Mhm.
<laughs> Więc nie defuzuje.
Popatrzmy sobie na ten spektakl. <laughs> Ja tutaj chyba śnię o aresztowaniu. Na jakimś takim. Rysiu, <laughs> Rysiek. Rysiowski. Rysiowski.
Ja idę tam.
Ale Rysiowski.
Tak?
Ale zobacz, co mam.
Kurde! Co masz?
No ale zobacz, co mam. No ale patrzcie <laughs> na przeciwnika, a nie na mnie.
Ja pierdzie.
I się dziwisz, że od pleców dostaję. Się nie bój, ja idę z tobą. Nic się jeszcze nie trafiłem tym, ale... No kurde, no!
Nie trafiłem!
<laughs> Ja mam dwa kile! Przestań mnie tak tutaj kierować, no to jest mój film, znaczy twój też, ale ja muszę coś robić tutaj.
Co ty?
Następny odcinek gramy tylko rewolwerami.
Raszuję. Co gramy?
Tylko rewolwerami.
M57.
Jak będą dwie łapki w górę pod tym filmem.
Nie, nie, nie rób mi tego.
Tak, nadajesz. Też nie wiem.
Uuu! Się wystraszyłem.
No, tu też jest.
Daję, o, nie pokierowałeś mnie.
Kurde, ale dostał troszkę. Cię nie pokierowałem, ale jednak nie, no z jednej nie wiem. Troszkę to pokierowanie niby jest, ale takie sobie.
O, 4.
O, sól. Ale żeś go posolił, uch, ale żeś go posolił. <laughs> To nie ma sensu.
<laughs> Właśnie niezbyt. Ej, dobra, dawaj teraz kampmy. No ale gdzie ty idziesz?
Nie, nie, ja raszuję.
Dobra, to ja ci plecy stronie. <laughs> Uwaga!
Uuu! Dzięki, że to zrobiłeś.
Ale uważaj.
3 HP, ała, zginąłem.
Oho, wow, nie zauważyłem.
Wiesz, że on może...
Cichutko.
No właśnie. Kurde, jesteś geniuszem. Dajesz, dajesz. Kurde, zaplantował.
Bo on plantował gdzieś indziej.
Dobra.
Wow. Czekaj, muszę się skupić, nie mów nic. Nic nie mów! Dobrze! Sam sobie mówię dobrze! A! Dobra.
Ja też ci mówię dobrze.
A!
Ins,
Teraz to się też zamieniam się w kreatyw tego, no właśnie tak. Właśnie, dokładnie tak.
Tak właśnie tak.
Dokładnie tak. <laughs>
O, P90 se wezmę.
Ale to będzie ciekawy film.
Weź może pójdź tam, a ja pójdę tam.
Ten film trwa zawrotne 7 minut. Znaczy już 8. Dobra, ja... U mnie. Coś mi wali. Okej. Dobra.
Easy. Easy. Teraz jaka ranga? Poczekaj, jaka ranga? Jaka ranga, jaka ranga?
Unboxing rangi. Pakiet z rangami.
Dobra, jaka ranga? Dobra, dobra.
Dajesz! Coś dobrego!
Dobra, otwieram, otwieram, otwieram. Proszę, żeby było coś dobrego.
Jest!
Dobra, 4!
Wiesz! <laughs>
Dobra, ja was żegnam, widzowie.
Wow! Zawrotna, bardzo świetna ranga.
Nara, ja was żegnam, nara.
No ja też. Mam nadzieję, że się odcinek spodobał. Lajkujcie, subskrybujcie. Napiszcie w komentarzu bakłażan, jak doszliście do tego momentu.